Jesteśmy, kochani, w budynku przy ulicy Madalińskiego czterdzieści dwa, gdzie kiedyś jeździła winda z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. I teraz mamy tutaj, kochani, nową windę, która ma już lat wiele. Podobno od piętnastu lat tu jeździ. Z dwurzędową, już nowoczesną kasetą, z kwadratowymi przyciskami, z lustrem. Sufit takiego już oświetlenia, no nowy widać. Zresztą sami zobaczcie. O. Widzicie, drzwi takie, też z blachy. Jedź. Nie no, tak to dobrze jedzie. Tutaj widzicie niżej. Kaseta. Dwurzędowa, kwadratowe przyciski ma. Tu jest taka blacha i tu jest taka. I kochani, kończymy coś. Cześć. Witam Was, kochani. Mamy piękną czterdziestosześcioletnią windę Zremb. Oryginalną. Ze zjazdem do piwnicy, ale nie będę jechał.
Inaczej nie zatrzyma się.
Z oryginalną jednorzędową kasetą. I popatrzcie, zaokrąglone ma rogi. Ła. Tak wygląda ta ściana. Tutaj jest róg zaokrąglony. A tak wygląda lewa ściana. Oryginał. czterdziestosześcioletni. Ale piękny plafon. Rzućcie sobie jeszcze okiem na kasetę.
Które mogły wskoczyć?
No tak, no to przecież.
To kiedyś na samym początku ludzie, ludzie nie brali. No, już.
No a teraz to naprawdę, no, no tabliczkę tam na górze masz jeszcze.
Mógłbyś zrobić zdjęcie?
Mhm.
Za wysoko? Zaraz panu pomogę. Niżej teraz.
No ty może pani mówić chyba dwadzieścia lat.
Zaraz, zaraz, bo ja jestem niska, ja nie widzę tak bardzo.
Tak.
No.
I tutaj, kochani, mała poprawka.
Jeden twarz przy górnej krawędzi. Zoom. Jeden. Zatrzymaj nagrywanie wideo. Przycisk.
Przepraszam, tu voiceover mi mówił. I tutaj, kochani, mała poprawka do filmu z windą Lift-Pol. Yy, ta winda nie jeździ od piętnastu lat, tylko od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, co oznacza, że winda z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku została prawdopodobnie wymieniona albo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, albo w roku dwa tysiące dwudziestym. Była to winda Roman Groniowski, ulica Madalińskiego czterdzieści dwa. Yy, No niestety wielka szkoda, dziwi mnie, że konserwator na to pozwolił. Bardzo, bardzo nad tym ubolewam.
Jeden twarz przy górnej krawędzi.
No, ale kochani, nie mogę już na to nic poradzić. A więc to by było wszystko w, ty- w tym odcinku. Zapraszam. Informacje o tych dźwigach macie w opisie filmu. Zapraszam serdecznie wszystkich zainteresowanych do czytania. Jeżeli nie powiedziałem, to winda Zremb, którą zobaczyliście, oryginalna, pochodzi z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Ma ponad czterdzieści lat. No, zobaczcie dokładne dane, tam wszystko macie o udźwigu, o roku produkcji. W takich informacjach w opisie to wszystko będziecie mieli. Najpierw o windzie Zremb, potem o Liftpolu. Więc dzięki serdeczne, kochani, za oglądanie i usłyszymy się w następnych filmach z windami. Cześć!